Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszymy, że jak od wielu już lat w maju zawsze pokazujemy coś więcej niż jedną fotografię. Proszę Państwa, dzisiejsza edycja 36. Konfrontacji Fotograficznych ma swoją historię od 1969 roku. Gdybyśmy lata policzyli, to już przeszło 40 lat. Gdzieś od 2000 roku zaczęliśmy tę imprezę organizować jako biennale co 2 lata i stąd właśnie numer nie odpowiada ilości lat. Ale to nie przeszkadza, bo fotografia się rozwija. Państwo to wszystko wokół widzicie. I tradycyjnie pierwszym takim programowym punktem konfrontacji fotograficznych, które zawsze polegały na konfrontowaniu postaw twórczych artystów i zaproszonych, tych, którzy biorą udział w konkursie. Jak widać, ta konfrontacja ciągle trwa. Powiem tyle, że w tym roku na tą naszą 36. edycję konfrontacji fotograficznych, na ten konkurs, który ciągle trwa i organizujemy go, autorzy z Polski oraz z Niemiec przysłali 740 zdjęć. Było ich 84. Jurorzy pod kierownictwem pana Zdzisława Pachowskiego, który tu przekazuje pozdrowienia i prosił o przeproszenie, ponieważ ma ważne rodzinne sprawy, dlatego nie przyjechał. To właśnie jurorzy z tej całej grupy wybrali 179 zdjęć 42 autorów. A więc przeszło dwa razy więcej zdjęć było niż tutaj Jest pokazanych. To dobrze, to znaczy, że po prostu fotografia ma się dobrze, jest co prawda bardzo, bardzo taka różnorodna, bardzo ciekawa. Ja tylko powiem pokrótce, że do tej edycji pomyśleliśmy o przypomnieniu o fotografii klasycznej, tej fotografii, jaką Państwo, większość Państwa zna i pamięta z albumów. To jest ta fotografia optyczno-chemiczna. I tą wystawę w takim bardzo skromnym zakresie prezentujemy w małej galerii, a na ten temat, jakby postawy twórcze tamtej fotografii i tej dzisiejszej, będzie sympozjum poświęcone, które rozpoczniemy po tym wernisażu. Dodatkowo w programie jeszcze mamy również pokaz zdjęć, a to już jest w ogóle, nie wiem, czy to są zdjęcia, może i tak, autora ze Świnoujścia, pana Sebastiana Dziekońskiego, pod tytułem Zdjęcia. Państwo zobaczą, czy to są zdjęcia, czy to są filmy. Bardzo ciekawa propozycja. I to już jest propozycja zupełnie współczesnego sposobu. Ze względu przeczytam nazwiska nagrodzonych, a przepraszam, bo muszę przywitać panią dyrektor Wydziału Kultury, panią Magdę. Bo ja po prostu zapomniałem, że pani dyrektor. Oczywiście jurorów jeszcze jacy tutaj przyjechali. Mamy jakąś grupę, która nam się będzie musiała wyspowiadać z tego, co zostało tu pokazane i ocenione. Proszę Państwa, przechodzimy do meritum, a więc tak, pierwszą nagrodę, no udało się to Gorzowianinowi, właśnie otrzymuje pan Daniel Adamski z Gorzowa za zestaw zdjęć Akt Miejskie. Więc bardzo prosimy pana Daniela, a panią dyrektor o wręczenie. Tylko uwaga, kasę to ja. Proszę Państwa, drugą nagrodę otrzymuje pan Paweł Kosicki z Poznania za zestaw, dwa zestawy zdjęć w studiu oraz punktu. Takie zdjęcia są prezentowane.
No pan. To jest najważniejsza rzecz. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o trzecią nagrodę, to jest pan Michał Ziemiec z Poznania. Tak, z Poznania. Czy jest pan Michał? Jest. Prosimy pana.
Wiem, że Solecka napisał, że z Poznania. Że z Poznania.
Jest również przyznane wyróżnienie panu Jakubowi Ochnio ze Zgłobic, ale pan Jakub wczoraj zatelefonował i pan profesor nie zezwolił mu jechać po odbiór, bo dzisiaj ma egzamin. Ja mu życzyłem, żeby tylko zdał ten egzamin, a pieniądze myślę, że się nic nie stanie i tu przyjedzie do nas specjalnie i zobaczy wystawę i jednocześnie. Także bardzo przepraszam, że nie ma autora, no ale trudno, tak się stało. Natomiast jeszcze jedna bardzo ciekawa sprawa. Gorzowianin otrzymał dyplom honorowy Rady Artystycznej Związku Polskich Artystów Fotografików. I ten dyplom otrzymuje, jak to można powiedzieć, maturzysta już skończył maturę, tak? Już skończył, tak? Pan Patryk Koryzna. Bardzo prosimy. Ryśka Dąbrowskiego prosimy o wręczenie tego. To jest dyplom i wszystko. Mam nadzieję, że to będzie fotograf. To jest lista nagród i wyróżnień i mam nadzieję, że Państwo obejrzycie te zdjęcia i tak mi się wydaje, że to będą akurat dobrze wybrane. Ja bardzo prosiłbym bardzo Panią Dyrektor o kilka zdań, jeżeli można.
Szanowni Państwo, jeśli o głos prosi sam Marian Łazarski, to jeszcze mnie w dodatku, to cóż ja mogę powiedzieć, skoro jak tak sobie myślę, że konfrontacje są starsze ode mnie i to ładnych parę lat, to chyba nawet i nie wypada się o nich wypowiadać. Ale skoro już pan Marian prosi, to ja Państwu powiem, co mnie ostatnio spotkało w Poznaniu, mieście naszych laureatów niektórych. Otóż jakieś 2 miesiące temu uczestniczyłam w takim bardzo ciekawym seminarium naukowym poświęconym aktywności kulturalnej seniorów. I tam jednym z prelegentów był pan profesor Sławomir Magala, który jest Polakiem, ale akurat zawodowo związany jest z Uniwersytetem Erazma w Rotterdamie.
W Holandii, tak. I w przerwie pomiędzy jednym wykładem a drugim nawiązaliśmy rozmowę i pan profesor po kilku zdaniach zapytał, a przepraszam, skąd pani jest? Ja powiedziałam, że z Gorzowa Wielkopolskiego. No tak. A proszę mi powiedzieć, czy tam jeszcze się odbywają te konfrontacje fotograficzne Mariana Łazarskiego? A ja mówię, no tak, no z czym innym może być Gorzów kojarzony? I proszę Państwa, nawet jeśli z nazwy konfrontacje są ogólnopolskie, to tak naprawdę w praktyce są europejskie, światowe. I mnie wypada powiedzieć coś innego, bo prezydent pewnie by powiedział: Marian, dziękuję Ci, kawał dobrej roboty, tak? Mnie nie wypada, więc ja tylko chylę czoła przed Panem.
Nikomu niepotrzebne. No.
Panie Marianie, bardzo dziękuję za Pana poświęcenie i obiecuję, że współpraca z miastem będzie coraz lepsza.
Bardzo dziękuję.
Państwa, jeszcze nie skończyłam. Państwu życzę niesamowitych doznań, dużo wrażeń i tego, żebyśmy się spotkali za 2 lata w jeszcze większym składzie i z jeszcze bardziej uśmiechniętym Marianem Łazarskim. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie. Ja muszę powiedzieć, że dzięki właśnie tej współpracy z miastem, a i również w tym roku z Urzędem Marszałkowskim, mamy wystawę, mamy katalog, mamy pokaz. Myślę, że te instytucje wiodące dużo nam pomagają, pomimo wszystkich kłopotów, jakie mamy. Natomiast jedną rzecz chciałem powiedzieć, że klimat fotografii póki co w Gorzowie jeszcze trwa, a to jest najważniejsze. Myślę, że następcy będą mieli o czym pisać i co pokazywać. Mogę Państwu powiedzieć, że to, o czym dzisiaj będziemy mówili, szczególnie będzie mówił Pan Maciej Szymanowicz, no to będą sprawy związane właśnie z tymi zasobami fotograficznymi, które są w towarzystwie i po prostu one stanowią jakby zapis czasu, który gdzieś tam minął. Myślę, że na tyle ciekawe, że interesujące, że kiedyś doczekamy się opracowań historycznych z prawdziwego zdarzenia. Chciałem jeszcze jedną uwagę tylko wnieść, ponieważ zawsze było tak, że przy konfrontacjach była wręczana nagroda artystyczna Waldemara Kućko. Ponieważ jurorzy orzekli, że Jeszcze nie dorobiliśmy się takiego laureata, który by w czasie konfrontacji, przynajmniej przez mógł dostać taką nagrodę. W związku z tym orzekliśmy i w porozumieniu z władzami, z panem prezydentem, że nie będziemy na razie wręczać do czasu, aż taki pan, pani się pokaże i żeby po prostu nagroda nie straciła w ogóle powagi, jaką po prostu od wielu, wielu lat ma. Ja mam nadzieję, że kolejna edycja jeszcze jedną satysfakcję do obejrzenia takiego autora. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę uprzejmie o jakieś pytania, natomiast myślę, że tutaj dwóch rygorów mamy, to się będą spowiadać, jeżeli chcą coś Państwu na ten temat powiedzieć, a potem po jakiejś przerwie zapraszamy na pokaz Sebastiana Dziekońskiego w sali tej obok kawiarni. Tam jest wszystko przygotowane, autor będzie już chyba tam czeka i po prostu będzie na ten temat miał dużo do powiedzenia, Państwo będą podziwiali no, współczesną fotografię ruchomą, tak to można powiedzieć. Dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś jeszcze? Nie, dziękuję.
Proszę bardzo.
Bardzo mi miło, że Państwo w tak licznym gronie tutaj się zjawili. Bardzo dziękuję panu Łazarskiemu, że mnie zaprosił. Tak troszeczkę rzutem na taśmę tu się znalazłem, ale bardzo mi miło i fajnie, że mój projekt tutaj zaistniał. Tak pozornie może się wydawać, że to jest projekt taki, który w zasadzie coś krok w przyszłość na zasadzie powiedzmy nowej oferty fotografii, które można sobie w ramki włożyć, prawda? Teraz są tak zwane te ramki, takie, można sobie kupić takie ramki. Natomiast tak naprawdę jest to analiza nad taką kwintesencją fotografii, przynajmniej dla mnie kwintesencją fotografii, czyli po prostu tym, jak już tu mówiłem, takim nostalgicznym uczuciem, które towarzyszy przy przeglądaniu starych zdjęć. Roland Barthes w swoim opracowaniu Światło obrazu porównał fotografię do teatru, a łącznik z tym teatrem jakby to było słowo śmierć, czyli fotografia, która jest tak piękna, idealna, jak maska aktora w tym takim teatrze cieni starożytnym, próbująca naśladować życie, będąca tak naprawdę czymś już przeszłym, czymś minionym, czyli tą tak zwaną śmiercią próbuje naśladować życie, tak idealnie podobna do żywego. I tak troszeczkę jest z tymi obrazami. One są prawie żywe, a jednocześnie nie są żywe, są po prostu, trwają z nami w takim półżyciu. Jest to tak jakby rozwinięcie troszeczkę tej tezy, aczkolwiek pierw powstały te obrazy, a później jakby sobie po prostu gdzieś doczytałem właśnie tą sentencję Barthesa. One są tak naprawdę, technika wykonania tego jest bardzo prosta i nawiązuje stricte, czyli to są tak naprawdę, praca jest stricte fotograficzna i ściśle nawiązująca do fotografii, ponieważ wykonane jest to techniką mniej więcej taką, jaką były wykonywane pierwsze obrazy fotograficzne metodą dagerotypii, czyli postać siadała albo stała oparta, prawda, ponieważ czas naświetlenia Wychodził około pięciu, kilku do kilkunastu minut, prawda, więc i to w mocnym świetle i tak się utrwalał obraz. I te osoby tak samo pozują, tak jak właśnie w tej pierwotnym wynalazku Daguerre. I one tak samo pozują, tyle że ta kamera została zastąpiona kamerą, nowoczesną kamerą, nowoczesnym rejestratorem w rozdzielczości Full HD. Obraz się zapętla co 3 minuty i możemy sobie po prostu co 3 do 5 minut, bo tak się różnią te od siebie te sentencje. Po prostu jest to ekspozycja, taki performance tych postaci przed kamerą. One pozują, przybierają jakąś maskę, która po prostu później się zmienia w trakcie tego mijającego czasu. Jest tak jak mówiłem, jest to po prostu taka próba rozwinięcia tego ułamka sekundy, który towarzyszy współczesnej fotografii, prawda? Jest, powiedzmy, jest chwila, coś się dzieje, aparat to rejestruje i ta chwila już w tym momencie przechodzi w przeszłość, już jej nie ma, już po prostu zniknęła, już jest po prostu w świecie zupełnie innym. Ta analiza jest po prostu wydłużeniem tego wszystkiego, jest zatrzymaniem właśnie w tym ułamku sekundy, próbą zatrzymania. To, czy mi się to udało i jak to się odnosi po prostu do sedna fotografii, to już pozostawiam Państwa ocenie. Jeszcze raz bardzo dziękuję, zapraszam do oglądania. Nie, dźwięk to też rozważałem tę kwestię przedstawić dźwięk. Po prostu robi się troszeczkę chaos i ten dźwięk w ogóle jak powierzchownie patrzy, myśli, że to jest jakiś fotomontaż w ogóle, że to jest coś. Tak.
50 takie osoby, które jakby widać ślad życia pewien, pewnych rzeczy, które przejść i tak dalej. I to jakby było taki tego.
Ten numer 6, coś tam tak zaczęło się
Zachowujcie się naturalnie.
Woreczek z tym.
Myślę, że jeżeli się faktycznie przygotowywałeś, w sensie, że jeżeli sam to robisz, jeżeli sam znasz temat, to raczej nie ma takiej sytuacji, żeby nie byli w stanie przeczytać.
Towarzystwa Fotograficznego. Ta wystawa, można powiedzieć, że wpisuje się w taki znacznie szerszy w tej chwili prąd w fotografii polskiej. Otóż można powiedzieć, że od kilku lat nastąpiło takie bardzo mocne docenienie zasobów archiwalnych. Otóż od fotografią są wystawy mające na celu ukazywanie zasobów archiwalnych. I to bardzo często przynosi wręcz fenomenalne. Można przywołać kazus wystawy dokumentalistki polskiej fotografii XX wieku, które niespełna 4 lata temu Karolina Lewandowska, która była kuratorką tej wystawy, zanim ją skonstruowała tację. Proszę Państwa, tego typu działania, bo można by wymieniać wystawy, które odbywają się również w ramach Biennale Fotografii w Poznaniu, które właśnie mają na celu również odkrywanie zasobów czasu, jest bardzo istotna dla polskiego środowiska, dla polskich znawców fotografii. Otóż od mniej więcej dekady rozpoczęło się zupełnie coś nowego, a mianowicie fotografia jako problem teoretyczny, refleksji tylko i wyłącznie tej, która jest związana z szkolnictwem artystycznym. No, wtedy my mamy już ukształtowane, kiedy profesor powiedział, że proszę Państwa, proszę teraz napisać na kartce tytuły swoich prac, o czym chcecie pisać, a ja się później do tego ustosunkuję. I tak każdy z nas zapisywał, o czym chce pisać. Ja napisałem, że chcę zajmować się